Płata Figo. I bardzo dobra presja ze strony
Specjalistami 16+ I najlepszy z tego się trop utrzymuje.
Najlepszy mecz. Pietro, przestałeś wierzyć w ogóle, przed nie wierzyłeś, a po pierwszym meczu z Argentyną to w ogóle...
Zobacz, to dwa, trzy kroki do przodu, na sobie. No i przede wszystkim
I bardzo mocne wejście reprezentanta Polski Rafała Kwiatkowskiego. Akcję kontynuuje kolejny zawodnik reprezentacji w barwach Arki Paweł Dąbrowski.
Rotacyjny system.
Nie, spokojnie.
I prosimy o doping, bo akcje ofensywne gospodarzy systematycznie zdobywany metr po metrze. Aczkolwiek Arka Gdynia to jeden z najlepiej broniących zespołów, o ile nie najlepiej w Polsce, co widać właśnie na boisku. Bardzo konsekwentnie gospodarze próbują atakować, oby nie przydarzył się żaden błąd w licznych przegrupowaniach. I bardzo szybko gospodarze dążą do...
Co, grają ręką?
No, zdecydowanie.
W ataku Dima Mokreco, który skupił na sobie kilku rywali. Kamil Węgierski przejmuje piłkę. Prosimy o doping, bo jest to bardzo ważny moment. Teraz bardzo ładne rozegranie zespołowe. Jednak Arka Niestety przydarzył się błąd i Arkowcy kontrują i niestety kończy się to przyłożeniem. Strony Grzegorza Kurtelskiego będzie okazja na punkty i mamy drugie przyłożenie.
20 minut, a więc
Stoi w takich warunkach.
sporo grania.
Łapy się kurde ten. To nie od szczęścia zależy, to od treningu.
No i tutaj bardzo dobra akcja. Miejmy nadzieję, że tak Filip Rau w akcji. Jest tutaj przewaga liczebna gości. Kacper Krużycki. Ogniwo stara się rozerwać defensywę gości, jednak Arkowcy
Myślę, że bardziej będzie taki, wiesz, no tak jak tutaj, emocje. W sensie wynikowym, a tam
Zobacz, pchają, pchają, pchają. Trzymaj piłę, trzymaj!
Do Przychockiego.
Ale
Robert Rogowski powstrzymany przez trzech defensorów.
nie mogę na niego patrzeć. Zrobię
20-20. Jest to trzecie przyłożenie.
Uwaga, słupek. Oj, oj! A zaczęła dobrze na bok lecieć, nie?
Krewski. Jest to bardzo ważna akcja tego meczu. I wymiana piłki między zawodnikami w środku ataku.
Roga.
Ogniwo.
Wow, jest.
Aut wygrany.
Możesz!
I mamy kolejny punkt Łukasza Szablewskiego. Ogniwo wychodzi na prowadzenie 25-22 i sędzia kończy spotkanie. Ogniwo wygrywa z Arką Gdynia po sezonie. I jest to wielki moment dla drużyny.
Na gorąco po meczu, który no, do końca trzymał w emocjach, w napięciu i na trybunach chyba już nie wszyscy wierzyli, że jednak to Ogniwo będzie dzisiaj lepsze.
Najważniejsze, że my uwierzyliśmy i walczyliśmy do końca. Wróciliśmy do starych lat, gdzie te derby zawsze były na najwyższym poziomie i na równo, nawet jak był gdzieś tam pierwsze, powiedzmy, Arka, Ogniwo było czwarte, zawsze one były równe i no, mam nadzieję, że już tak zostanie.
I na równo. Co pomyślałeś przed tym ostatnim swoim
Ja się w takich chwilach skupiam wyłącznie tylko na kopie. Mnie nie obchodzą gwizdy, oklaski. Ważne, żebym przycelowo i trafił. No.
Bo tak mówiąc szczerze, z trybun to nie był dzisiaj dzień Ogniwa, jeśli chodzi o grę nogą, prawda? No,
Być może tak, no ciężko mi powiedzieć, bo ja byłem z boiska, to oglądałem, widziałem, grałem też tam ode mnie jakby to zależało. Trudne trochę warunki, deszcz ciągle padał, mokro, mokro, ale nie ważne w jakim stylu się wygrywa, ważne, że się wygrywa.
piłka mokra, no tak. Jasne. Maciej, ostatni mecz i przegrana z Ogniwem, no nieoczekiwana, mówiąc wprost.
Przegrana. No, wiedzieliśmy, że będzie ciężko. Mecz derbowy, wiadomo, że Ogniwo miało nóż na gardle, zdeterminowane. Przyjechaliśmy tutaj, ale niestety popełniliśmy bardzo dużo błędów niewymuszonych, dużo przodów, niezłapanych piłek, niedokładnych kopów. Ogniwo zagrało z wielką determinacją, grało do końca. No, chciałbym pogratulować Ogniwu wygranej, bo można powiedzieć, że byli lepsi w tym meczu.
Ale też można powiedzieć, że dziury w składzie no, waszym było widać. I w młynie to bardzo słabo wyglądało w drugiej połowie, tam już mało...
No niestety no, w pierwszej połowie już zeszli i Rafał Kwiatkowski, Kazik Raszpunda, czyli takich naszych zawodnicy, którzy ciągną nam grę.
No, tak. Doświadczenie.
No i brak ich był bardzo widoczny potem w drugiej połowie.
Czy tu nie było żadnej zemsty na Siedlcach? Nie, nie, w rugby rozumiem, że nie podchodzisz tak do sprawy, że na jakiś mecz lekko...
Nie. Przyjechaliśmy, bardzo chcieliśmy tutaj wygrać, nie udało się.
Jasne.
Także winy gdzieś tam musimy u siebie szukać i tyle.
Mhm.
No, tak uważam, runda dla nas bardzo udana.
Mhm.
Także tak.
I chyba ten system rozgrywek trzeba pochwalić, bo mecze były równiejsze, nie było aż takich...
To znaczy mówisz system o...
O tej wyborze czwórki po pierwszej rundzie. Jak to oceniasz?
Nie wiem, no to w praniu wyjdzie, bo dla mnie to jest system dziwny, nie?
Tak?
Tak, no jeżeli mam teraz grać trzy razy, tak? W każdym z przeciwników, czy cztery razy.
Mhm.
No to nie wiem, to trzeba mieć naprawdę, naprawdę, naprawdę trzeba mieć 30 ludzi, to są, żaden zespół nie ma tylu ludzi, także jak będą takie mecze tutaj w tej czwórce właśnie na ogromnym natężeniu, będzie dużo kontuzji, będzie dużo kartek i nie wiem, kto potem będzie grać, nie?
Ludzi. No nie ma. Mhm. Jarku, no mnóstwo gratulacje, że Ogniwo wygrało mecz derbowy. Wróciliście do dawnych czasów, kiedy to wszystko było na równo i Ogniwo było...
No wrócimy, no to zasługa przede wszystkim trenera, atmosfery, która się teraz stworzyła w Ogniwie, a zawodników, dzisiaj ciężkie zawody, no. Nie wiem, czy pogoda nam pomogła, być może trochę, no ale tu wyszedł charakter chłopaków, zawziętość i no wywalczyli to zwycięstwo.
Dylemat, czy
Pierwsza czwórka czy druga, bo jednak organizacyjnie od tej pierwszej jeszcze lekko, no może nie lekko, ale dosyć mocno odbiegamy, więc tutaj, no ale ja uważam, że jednak lepiej być w tej pierwszej czwórce.
Dzisiejszy mecz był też pretekstem, no, żeby pożegnać się z tym miejscem w takim kształcie, jakim widzimy je teraz, prawda?
No był pretekst, a przede wszystkim no taki też pomysł, bo no chłopacy, myślę, w takiej i kibice w takiej atmosferze, gdzie mogą sobie zrobić wspólne zdjęcie, mało osób o tym pamięta, no nie mają w życiu zdjęcia takiego, być może dla kibica to będzie super pamiątka, jeżeli będzie mógł sobie to wyłowić, a jest boisko, które wytrzymało tutaj 50 lat <laughs> pewnie, tak. Fajne wspomnienia, ale no to wszystko musi iść do przodu. No, myślę, że jeżeli infrastruktura się tutaj poprawi, będzie i łatwiej organizacyjnie, no zrobimy na pewno krok do przodu.